Jesteśmy w trakcie spotkań z wyborcami, odwiedzamy kolejne miasta. Wczoraj byliśmy w Lublinie i w Chełmie, dzisiaj jesteśmy w Zamościu. W związku z Dniem Kobiet pragnę raz jeszcze złożyć wszystkim paniom serdeczne życzenia radości, poczucia spełnienia, szczęścia, by w nas, mężczyznach, zawsze panie mogły znaleźć dobre oparcie i wsparcie oraz by były spełnione w tym wszystkim, co robią. Dzisiaj na rynku zamojskim prowadziliśmy akcję wręczania kwiatów paniom, które spotykaliśmy. Również tutaj nasze spotkanie wyborcze, które za chwilę się odbędzie, dyskusja na interesujące tematy. Rozpoczęliśmy od wręczenia kwiatów. Wszystkim paniom jeszcze raz pragnę tutaj stąd złożyć życzenia paniom, które są z nami. Chciałbym krótko ustosunkować się do postulatów, które się pojawiają w sferze publicznej, szczególnie ze strony lewicy, próba odgrzania sporów światopoglądowych, w szczególności wokół tematu ochrony życia nienarodzonego. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że mamy znaczący postęp wiedzy naukowej od dwudziestego wieku. W tej chwili nie ma już wątpliwości, że życie ludzkie zaczyna się i trwa w okresie prenatalnym, że dziecko, które jest nienarodzone, już czerpie różnego rodzaju bodźce, potrafi uczyć się różnych rzeczy, słuchać dźwięków, odczuwać radość, odczuwać ból. Postulowanie, żeby była procedura dzieciobójstwa prenatalnego bezkarna, jest czymś nieludzkim, jest czymś sprzecznym z godnością człowieka. Pragnę wszystkim przedstawicielom lewicy przypomnieć, że ponad połowa dzieci nienarodzonych to również kobiety. Dlatego również ich prawa, w szczególności prawo do życia, muszą być zagwarantowane. Cieszę się bardzo, że młodsze pokolenie, jak pokazuje badania, przesuwa swoje opinie w kierunku pro-life, ochrony życia. Mniejszy stopień akceptacji dla bezkarności zabijania dzieci nienarodzonych jest w młodym pokoleniu niż w pokoleniach starszych. To pokazuje, że zmiany idą w dobrym kierunku i moim zdaniem te zmiany wynikają nie z jakiejś konserwatywnej fali, tylko z rozszerzenia się wiedzy naukowej. W wieku dwudziestym nie mieliśmy jeszcze tylu dobrej jakości zdjęć ilustrujących, jak wygląda rozwój człowieka w okresie prenatalnym. W tej chwili młodzież ma szerszy dostęp do wiedzy, szerszy dostęp do wiedzy o życiu człowieka, do tego, jak ono wygląda, jak się rozwija i myślę, że z tego wynika większe poparcie dla gwarantowania najbardziej podstawowego ze wszystkich praw, prawa do życia. Bez prawa do życia wszystkie inne prawa nie mają większego sensu, dlatego my w Konfederacji stawiamy sprawę bardzo jasno. Każde życie zasługuje na ochronę. Żadne okoliczności nie usprawiedliwiają tego, żeby kogoś w wieku, kiedy jest najbardziej bezbronny, niezdolny nawet krzyknąć w swojej obronie, żeby go tego prawa pozbawiać. To w kwestii ustosunkowania się do tych, jak mówię, prowokacyjnych postulatów lewicy.
W sprawach bieżących, proszę Państwa, dzisiaj już zwracałem uwagę na kwestię dwóch miliardów dla T V P, tej ustawy w nocy ogłoszonej przez pana prezydenta Andrzeja Dudę i pana premiera Mateusza Morawieckiego. Uważam uzasadnienie, iż będą to pieniądze, które mają trafić do ośrodków regionalnych Polskiego Radia czy T V P, za nieprawdziwe. Pan premier ani pan prezydent nie złożyli żadnej wiążącej deklaracji w tej sprawie, jak te pieniądze będą podzielone. Dodatkowo nasi analitycy, nasi eksperci, tacy jak na przykład doktor Sławomir Mentzen, zauważyli, że w artykule trzecim tej ustawy jest pozostawiona furtka, aby w kolejnych latach wypłacać znów kolejne dwa miliardy. W sumie mówimy o możliwości przedłużenia tej ustawy nawet czterokrotnie, a więc o sumie dziesięciu miliardów złotych dla mediów kontrolowanych przez rząd. Jeżeli rzeczywiście chodziłoby o wsparcie mediów regionalnych, naszym zdaniem powinien zostać stworzony jakiś czytelny mechanizm. Natomiast jest jasne z obecnej sytuacji, że to wszystko są rozgrywki w obozie władzy, że to jest kampanijna sytuacja, uwikłanie pana prezydenta w rozgrywki w obozie władzy, coś, co podważa powagę głowy państwa, coś, co podważa powagę całej naszej państwowości. Nie powinno w ten sposób to wyglądać, nie powinno tak się załatwiać takich spraw. Każda tak poważna decyzja, idąca w miliardy złotych, powinna być poprzedzona wyczerpującą dyskusją w Sejmie na Komisji Kultury i Środków Przekazu. Przeprowadzanie takiej ustawy gdzieś po nocach w atmosferze jakichś konsultacji między spotkaniami kampanijnymi pomiędzy panem prezydentem a liderem partii rządzącej, gdzie media przyłapują pana prezydenta z liderem partii rządzącej na jakichś poufnych negocjacjach, co się kończy odwołaniem prezesa telewizji publicznej. To wszystko stawia pana prezydenta w jak najgorszym świetle. Jeżeli traktujemy parlamentaryzm poważnie, to takie rzeczy powinny być przedyskutowane na Komisji Kultury i Środków Przekazu, jeżeli chodzi o pieniądze budżetowe, także na Komisji Finansów Publicznych w sposób wyczerpujący, gdzie opozycji przedstawiona by była wizja wydania tych pieniędzy. No a tak to po prostu jedyne, co nam pozostaje, to wyrazić słowa krytyki i ubolewania. Ja również zapowiedziałem i podtrzymuję tą zapowiedź, że jutro udam się ze specjalnym wnioskiem do Najwyższej Izby Kontroli i zawnioskuję o zbadanie finansów T V P, dlatego że wiem, jako były członek Rady Programowej Telewizji Publicznej, że była tam przeprowadzona głęboka restrukturyzacja finansowa około dziesięć lat temu. Wydatki były bardzo mocno zredukowane, przeprowadzono cały program zwolnień po to, żeby oszczędzać w telewizji publicznej, a teraz nagle się okazuje, że ta firma nie jest w stanie wypełniać swoich obowiązków bez ogromnych dodatkowych pieniędzy, daleko przekraczających wcześniejsze wpływy z abonamentu. To jest nasze i moje stanowisko w tej kwestii. Pragnę również przypomnieć, że prowadzimy właśnie prace związane z kampanią wyborczą od jutra w Warszawie, dzisiaj jeszcze tutaj w Zamościu. Za chwilę będziemy rozmawiać ze wszystkimi Państwami, którzy stoją tu przede mną, oczekują na nasze spotkanie wyborcze. Także nie przedłużając tej konferencji prasowej, jeżeli ktoś z Państwa ma pytania, chętnie odpowiem, a jeżeli nie, to będziemy przechodzić do spotkania wyborczego. Proszę bardzo.
Dwadzieścia cztery.
Po pierwsze, dzisiaj Dzień Kobiet, właśnie jaki program dla kobiet, jakie najważniejsze postulaty i jakie priorytety? I drugie, chciałbym jeszcze zapytać o ten fundusz medyczny dzisiaj zaprezentowany przez prezydenta z budżetem blisko trzech miliardów. Jak pan to ocenia?
Zacznę od drugiej sprawy. Kwestia funduszu medycznego. No wydaje mi się to próba neutralizacji krytyki ze strony części opozycji, która mówiła, żeby dać dwa miliardy nie na T V P, a przeznaczyć je na fundusz onkologiczny. Tak naprawdę nie znamy żadnych szczegółów, jest to wyłącznie medialna zapowiedź. Dotyczy ona znów ogromnej kwoty pieniędzy, bo aż trzech miliardów złotych. Nie widzę żadnej racjonalności ani ekonomicznej, ani medycznej w tym, żeby poza Narodowym Funduszem Zdrowia tworzyć jakiś kolejny fundusz. Zresztą w Narodowym Funduszu Zdrowia są dziesiątki miliardów złotych. Ten subfundusz prezydencki, tak go nazwijmy, trzy miliardowy, wydaje mi się po prostu obietnicą kampanijną mającą na celu zneutralizować krytykę ze strony opozycji. Gdyby panu prezydentowi rzeczywiście zależało na tych kwestiach, to negocjowałby je z rządem na początku swojej kadencji przez całą długość jej trwania. I byłyby one przedstawione tak, żeby były to stworzone narzędzia, które zadziałałyby jeszcze przed kampanią wyborczą. Więc sprawa jest moim zdaniem jasna. Mamy próbę wybrnięcia z kłopotliwej dla pana prezydenta sytuacji, sytuacji, która demaskuje jego bardzo głębokie uzależnienie od partii rządzącej. Pan prezydent w odróżnieniu na przykład ode mnie nie może swojej kampanii wyborczej poprowadzić w sposób niezależny, bo jest uzależniony i finansowo, i medialnie, i partyjnie. I stąd próby zakrycia tego takimi zapowiedziami jak ten specjalny fundusz. Czy on w ogóle powstanie? Pewnie wiele miesięcy minie, zanim się przekonamy, zanim te środki zostaną uruchomione, zanim się dowiemy, skąd one w ogóle miałyby się wziąć. To w kwestii funduszu medycznego. Pańskie drugie pytanie dotyczyło programu dla kobiet. Tutaj główny jakby element strategii naszej kampanii wyborczej to jest poszerzenie w ogóle zainteresowania moją ofertą wyborczą i Konfederacją wśród kobiet, ponieważ wiemy, że Konfederację dotychczas, wiemy to z badań Exit Poll z zeszłego roku, w znacznej mierze, w znacznej przewadze popierali mężczyźni. Chcemy docierać do pań, chcemy tłumaczyć, że nasz program jest tak samo dobry dla każdej płci. Nie chcemy wchodzić w buty lewicy, która próbuje grać na właśnie jakichś niekiedy nastrojach feministycznych, czy budować antagonizm pomiędzy płciami. Uważamy, że dla całego społeczeństwa powinien być jeden program. Jeżeli jakieś rozwiązania są dobre dla obywateli, którzy są mężczyznami, będą na nich również korzystać kobiety. Tutaj się pojawia program powszechnej ulgi podatkowej zamiast rozbudowanych świadczeń socjalnych, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Kobiety też przecież prowadzą działalność gospodarczą i te same utrudnienia, które powodują utrudnienia dla mężczyzn, te same blokują rozwinięcie skrzydeł kobietom. No poza tym Oczywiście są kwestie związane ze zdrowiem, są kwestie związane z opieką okołoporodową, są kwestie związane ze świadczeniami związanymi z macierzyństwem. Te wszystkie kwestie mamy na uwadze. Wczoraj odbyła się także konferencja prasowa w Sejmie z udziałem liderek organizacji kobiecych, jednego z posłów Konfederacji. Będziemy te kwestie poruszać, będziemy o nich dyskutować. Uważam, że to musi być dyskusja merytoryczna, a nie nastawianie obywateli przeciwko sobie, dlatego że mamy jedno państwo i to państwo nie może być ani dla mężczyzn, ani dla kobiet, ono musi być dla nas wszystkich. Takie myślenie w kategorii komplementarności płci to jest myślenie w kategoriach konserwatywnych. Lewica próbuje płcie przeciwstawić sobie, w ogóle przeciwstawiać sobie różne grupy społeczne, mniejszości, większości, grupy narodowe. My raczej myślimy w kategoriach budowania jedności społecznej i rozpatrywania praw obywatelskich w kategorii całości. Całe społeczeństwo ma prawo do tych samych praw obywatelskich, wyodrębnianie różnych grup i obdarzanie ich, ich indywidualnymi prawami, to jest myślenie w kategoriach, które w, rozwija lewica, a w świecie zachodnim to się nazywa identity politics, czyli właśnie wyodrębnianie sztucznych grup i tworzenie dla nich osobnych polityk. My nie chcielibyśmy w coś takiego wchodzić. Uważamy, że przekonamy do siebie kobiety właśnie zdrowym rozsądkiem, krytycyzmem wobec różnych postulatów niebezpiecznych wychodzących ze strony progresywnych liberałów czy ze strony lewicy, przywiązaniem do wolności. W odróżnieniu na przykład od pani Lubnauer nie mamy zamiaru narzucać kobietom jakiegoś jednego stylu życia. Nie od tego są politycy, nie od tego są mężczyźni. Wszyscy jesteśmy różnymi obywatelami, mamy różne życiowe ścieżki, różne drogi, różne ambicje i państwo, i prawo muszą być tworzone w ten sposób, żeby po prostu dawać obywatelom wolność w realizowaniu swoich życiowych dróg, swoich życiowych ambicji. Dziękuję Państwu bardzo.